Biorąc pod uwagę polskie realia, pokolenie X to są ludzie, którzy wychowywali się w czasach wielkich zmian, w czasach przełomu, w czasach, kiedy runął mur berliński. I to wszystko kształtowało podejście do pracy, podejście do pracodawców, tworzenie odpowiedniej kultury w pracy. I pokolenie X-ów są to ludzie, którzy są mocno nastawieni na robienie kariery, ale też bardzo kreatywni, tacy, którzy są w dużym stopniu samowystarczalni, którzy mają zdecydowane i określone podejście do celów, do tego, jak je chcą realizować. Są bardziej samodzielni. Natomiast jeżeli chodzi o pokolenie Y, pokolenie naszych dzieci, to już my jako rodzice zatroszczyliśmy się o to, żeby było im łatwiej. Czyli wiele rzeczy było przygotowane, podane i też z takim nastawieniem, co nie jest bardzo złe oczywiście, bo przygotowaliśmy bardzo dobrze, wykształciliśmy to pokolenie, ale to są osoby, które już były przyzwyczajone do prywatnych szkół, do różnych zajęć poza lekcyjnych i to wszystko powodowało, że przygotowywaliśmy, przygotowaliśmy o wiele lepiej może wykształcone pokolenie pracowników, natomiast może troszkę mniej samodzielne. Nigdy nie, nie, nie można tracić zdrowego rozsądku w, i myślę, że serca, jeżeli chodzi o zarządzanie ludźmi. I nie można też stawiać takich sztywnych barier i granic. To jest pokolenie X i to jest pokolenie Y i jest po prostu przepaść między nimi nie do przejścia. To trzeba tak bardzo zdroworozsądkowo do, do tematu podchodzić i myślę, że menadżer z pokolenia X może się świetnie odnaleźć i świetnie bawić i, i wspierać ludzi z pokolenia Y. Ja opieram to, co mówię, na swoim doświadczeniu zarówno w kierowaniu zespołami w contact center, jak i motywowaniu ludzi w organizacji charytatywnej, która zrzesza ponad dwustu wolontariuszy. Z reguły są to osoby powyżej właśnie tam szesnastego roku życia, a poniżej trzydziestego, więc typowe pokolenie Y. I no, nie mamy takich specjalnych problemów czy jakichś wielkich różnic tutaj, barier między pokoleniami. Tak naprawdę no, to, co powiedziałam wcześniej, trzeba pamiętać o tym, żeby ci ludzie się nie nudzili, żeby ich cały czas stymulować, żeby dostarczać im to, co ich kręci w życiu, czyli tą multizadaniowość. Jeżeli ta praca będzie monotonna, nudna, to nie będzie cieszyć, a jak nie będzie cieszyć, nie będzie tego fanu, no to wtedy możemy stracić takiego pracownika.